Mamy tutaj wyrażenie, które na początek trzeba uprościć. Zauważmy, że dwa pierwsze nawiasy możemy rozwiązać z takiego wzoru skróconego mnożenia, gdzie to jest a, to jest b, to jest a, to jest b. Więc ze wzoru to będzie 2x do kwadratu odjąć 3y do kwadratu odjąć. Otwieram nawias i teraz to wyrażenie rozpisuję z tego wzoru. No to po kolei mamy 2x do kwadratu odjąć 2 razy 2x razy 3y, dodać 3y do kwadratu. 2x do kwadratu to 4x kwadrat, odjąć 3y do kwadratu to 9y kwadrat. W nawiasie otrzymamy 4x kwadrat, odjąć 12xy, dodać 9y kwadrat. Stąd otrzymujemy dalej 4x kwadrat, odjąć 9y kwadrat, odjąć 4x kwadrat, dodać 12xy, odjąć 9y kwadrat. Teraz możemy zredukować wyrazy podobne. Zauważmy, że te wyrazy znikają, redukują się do zera i dalej otrzymujemy minus 18y kwadrat dodać 12xy. Minus 18 przepiszemy i w miejsce y podstawimy tą liczbę, tak? Czyli musimy ten pierwiastek jeszcze musimy podnieść do kwadratu. O, w ten sposób. Dodać 12 razy xy. Musimy wymnożyć tą liczbę z tą liczbą. 12 razy pierwiastek z 10 odjąć 3 razy pierwiastek z 10 dodać 3. Minus 18 razy. Tutaj ten nawias opuszczamy, bo zobacz, ta potęga kasuje nam pierwiastek, czyli zostaje pierwiastek z 10 dodać 3, dodać 12 razy i tutaj w tym miejscu mamy mnożenie pierwiastków tego samego stopnia, więc takie działanie <clears throat> możemy wstawić pod jeden wspólny pierwiastek. I to będzie wyglądało tak. Pierwiastek z 10 odjąć 3 razy pierwiastek z 10 dodać 3 i na całości pierwiastek.
Ten nawias wymnóżmy przez minus 18. Natomiast tutaj pod pierwiastkiem zastosujemy wzór skróconego mnożenia. To jest A, B, A, B. Ten wzór stosujemy. Otrzymamy pierwiastek z 10 do potęgi drugiej odjąć 3 do potęgi drugiej. To się równa minus 18 pierwiastek z 10 odjąć 54, dodać 12 razy i tutaj w nawiasie z tego działania zostaje 10 odjąć 9. I to jest tak, minus 18 pierwiastek z 10 odjąć 54, dodać 12 razy 1 to jest 12. Stąd ostatecznie mamy minus 18 pierwiastek z 10 odjąć 42.